Zdjęcia, które obrazują, można powiedzieć, dwie epoki. Ojca ze swoim koniem w pułku, w drugim pułku piechoty Legionów, którego był dowódcą. Z tym pułkiem był związany od czasów pierwszej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku żegnał się właśnie z pułkiem i tu jest zdjęcie, które jest podpisane pożegnanie z Zośką. Zośka to nazwa tego konia, imię tego konia. Poniżej znów mój koń, Harley Davidson z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wspaniała maszyna, z którą się związałem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Jak tylko wyszedłem z wojska, z czynnej służby, moim marzeniem było właśnie posiadać ten motocykl. Po odejściu z pułku w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku tata objął stanowisko zastępcy komendanta Straży Granicznej w Warszawie. Piłsudski powołał ojca właśnie na to stanowisko i tam był do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Po zakończeniu tam służby w Straży Granicznej przyjechał do Lublina i objął stanowisko komendanta garnizonu i miasta Lublina. Te stanowisko pełnił do momentu wkroczenia Niemców do Lublina. Lublin w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku we wrześniu był kilkakrotnie bombardowany. I tak się złożyło, że gdzieś w godzinach rannych do komendy garnizonu i miasta Lublina przyprowadzono dwóch zestrzelonych lotników niemieckich. Jeszcze było tak, że domy niektóre się paliły w Lublinie i ojciec przesłuchał tych jeńców doprowadzonych i postanowił ich zaprowadzić do dowództwa D O K, do generała Smorawińskiego. I dał takie polecenie żołnierzom. Tymczasem po paru minutach oni się wrócili. Panie pułkowniku, nie możemy iść. Tłum ludzi otoczył ich na placu litewskim i chcą ich ukamienować, rozszarpać. Ojciec zerwał się za biurka, jak mi to opowiadał, wybiegł na, na ulicę. Rzeczywiście kilkanaście osób bardzo, bardzo roz, takich rozgoryczonych, rozgniewanych otoczyło tych Niemców. Więc przemówił do zgromadzonych ludzi, że jeńców należy traktować humanitarnie, I ludzie posłuchali tego, rozstąpili się. Ojciec poszedł z nimi razem do generała Smorawińskiego. To była dziwna historia, która później bardzo się przyczyniła do ocalenia ojcu życia. Nas tata wywiózł wcześniej całą rodzinę za Bug do swojego brata stryjecznego, do miejscowości Łucka. I też siedemnastego września, kiedy opuścił Lublin, nie mógł odnaleźć generała Smorawińskiego, bo już wkroczyli bolszewicy na, na tereny wschodniej Rzeczpospolitej. Odnalazł tylko nas tam w Łucku i po wielu perypetiach udało nam się na początku grudnia z powrotem przedostać na stronę niemiecką, czyli przez Bug tutaj do Lublina się przyjechali. Brat ojca, podpułkownik Władysław Czapliński, jakoś nie posłuchał ojca, został tam w Łucku. No i oczywiście zaginął bez wieści wraz z całą rodziną. Tak, nie ma go na żadnej liście, ani katyńskiej, ani innej. Próbuję to jakoś go odszukać. Wracając do Lublina, zastał ojciec, zastaliśmy tutaj dwa pokoje zajęte przez Niemców. Mieszkał kapitan Willi Ryfler. Kiedy myśmy weszli, ten Niemiec już był zorientowany, że to jest mieszkanie pułkownika. Wiedział zresztą, tata nie zdążył pościągać ani tego orła w koronie, który tutaj wisi, ani innej tam jeszcze insygii, insygii wojskowych, które były między innymi pistolety takie starodawne, szable. Pistolety zaginęły, szable jeszcze są. <clears throat> I poprosił tego Niemca, zapukał, że, że chce te rzeczy zdjąć. Niemiec mu pokazał, że wszystko tutaj wisi tak, jak wisiało, żadnej ujmy tutaj te godło polskie nie dostało. No i rzecz dziwna, zaczął z ojcem rozmowę, że Niemcy źle wojnę rozpoczęli, żeby go ojciec nie traktował jako, jako hitlerowca, on tylko jest żołnierzem powołanym do, do wojska. I nawet jakby w uniesieniu tej rozmowy przepowiedział, że to się dla Niemców źle skończy. Później była taka historia, że któregoś wieczoru już kilka dni przed samą Wigilią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w grudniu podchmielony ten oficer puka do drzwi, budzi rodziców, ojca, mamę i mówi: panie pułkowniku, przepraszam bardzo, ale nie mogę się powstrzymać, żeby się nie zwierzyć z pewnej takiej historii, którą dzisiaj miałem. Byliśmy na przyjęciu u komendanta miasta Lublina, niemieckiego komendanta miasta. I u niego na biurku, gdyśmy wyszli na papierosa, zobaczyłem listę zakładników, którzy mają być rozstrzelani w dzień wigilijny. I na pierwszym miejscu było, było pana nazwisko, Emil Czapliński. Więc silnie nalegałem o, o to, żeby pana skreślić, tłumacząc to, że ja tam mieszkam, że będą dzieci płakać, że nie chcę. Wywołało to tylko śmiechu tych Niemców, że odkąd oficer niemiecki, który zwycięską kampanię, wojnę prowadził, teraz nagle ma się tutaj płaczem i jakimś tam dzieci polskich przejmować.
Jednak kapitan Ryfler nie ustępował i powiedział, że pułkownik Czapliński uratował życie niemieckim lotnikom i należy się jemu też jakiś gest za to, że był, że jest porządnym człowiekiem. Uratowało to życie mojemu ojcu.
Prywatne biografie pisane są niekiedy pod dyktando wielkiej historii. Do spotkania z nią Emil Czapliński przygotował się dobrze. Gdy wybuchła pierwsza wojna, miał za sobą studia w Uniwersytecie Jagiellońskim, działalność w ruchu skautowym i tajną podchorążówkę. We wrześniu roku tysiąc dziewięćset czternastego ruszył wraz ze swymi harcerzami śladem pierwszej kompanii kadrowej. Z drugim pułkiem piechoty przeszedł cały szlak bojowy Legionów. Bił się o kształt polskich granic. Kilkakrotnie ranny, odznaczony Krzyżem Virtuti Militari i Krzyżami Walecznych. Rozpoczynał jako zwykły żołnierz, by po latach stanąć na czele macierzystego pułku, już w stopniu pułkownika.
W dziewiętnastym roku byliśmy na froncie litewsko-białoruskim i nasza kompania, y, grupa harcerska tak zwana, przy drugiej dywizji Legionów u generała Roi. Generał Roi organizował tą właściwie i przy drugiej dywizji nie byliśmy przydzieleni do żadnego pułku. To była specjalnie grupa harcerska, która należała do drugiej dywizji Legionów. W pewnym momencie, kiedy byliśmy, no taka mała grupka nasza i tych młodych harcerzy, bolszewicy po prostu większą siłą, kilkakrotnie większą od naszych, napadli i było w ten czas bardzo kiepsko, bo nas okrąży, zaczęli okrążać. I właśnie akurat całe szczęście, że był poblisko, po prawej stronie naszej linii był oddział, którym dowodził oficer Czapliński. I okazało się, że też harcerz jest, no i on w tam, w samą porę, kiedy już byliśmy bardzo przygnęb-, nie przygnębieni, to nigdy nie byliśmy. Zawsze butni, pewni siebie, ale kiedy już widzieliśmy, że, że, że nie damy radę, akurat on przyszedł z tą pomocą i, że tak powiem, nam pomógł i żeśmy wspólnie już bolszewików od, odpędzili.
Moje wspomnienia z okresu przedwojennego to są bardzo skromne, ponieważ wtedy miałem cztery lata. Ale pamiętam wojskowe uroczystości, które mnie bardzo pasjonowały jako właśnie małego chłopca.
Więc i taki wymarsz wojska ósmego Pułku Piechoty Legionów na, na manewry, czy powrót z manewru, to był bardzo uroczysty. Odbywało się to wzdłuż Alei Racawickich, stały szkoły wyprowadzane, dzieci z chorągiewkami machały tym żołnierzom, szła orkiestra. No kto tylko mógł, to biegł za tą orkiestrą, właśnie taki, taki mały chłopiec.
No.
Między innymi ja to...
To właśnie była cała atrakcja, no i duży, i wszyscy byli zaciekawieni, no.
Tak. O, Marek, dobrze, że jesteś. Właśnie oczekiwaliśmy ciebie, no. Proszę bardzo, siadaj tutaj.
Już, zmieścimy się.
Mhm. No, cieszę się, że przyszedłeś. Tu chodzi o to, żeby jakieś wspomnienie o moim ojcu powiedzieć.
A no właśnie, a no właśnie.
Proszę bardzo.
Y, moje wspomnienia, y, muszę powiedzieć, że nie tylko o pułkowniku Czaplińskim, ale o rodzinie Czaplińskich, y, sięgają zaledwie lat trzydziestych, jako że sam się urodziłem w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym. Ale y, spotkali się najpierw nasi ojcowie, Janusz.
No na pewno.
Nie wiem, czy to pamiętasz.
No, tego nie wiem, ale wiem, że takie spotkanie
Ponieważ, ponieważ obaj mm, pracowali w kierownictwie Związku Harcerstwa Polskiego razem z generałem Dobrodzickim i najpierw był kontakt naszych ojców. Dopiero potem poznaliśmy się całymi rodzinami, to znaczy ciebie, Wieśka, Halinę i poznałem właśnie i twego ojca, i mamę. Jeśli chodzi o ojca, to pamiętam właśnie prosto trzymającego się smukłego oficera. Ja byłem malutki, ja w tej chwili trudno mi powiedzieć, czy był rzeczywiście wysoki. Chyba nie bardzo, ale, ale dla mnie był to taki typ oficera wyprostowanego, sprężystego. Pamiętam go, nie wiem dlaczego, w pelerynie wojskowej na przykład. A wspomnienia te są o tyle szersze, że przecież tak, bywaliśmy u siebie wzajemnie. Pamiętam to mieszkanie właśnie z lat trzydziestych, jak również z lat okupacji. Nie wiem, czy to potwierdzisz, ale mieszkanie to było wypełnione, ściany wypełnione obrazami, to co utkwiło w mojej pamięci, obrazami, zdjęciami z wycieczek. Rodzice wyjeżdżali dużo chyba na, na wycieczki. I to było pierwsze wrażenie, właśnie spotkanie z mieszkaniem, z rodzicami twoimi, z mamą, zawsze bardzo elegancką, bardzo zadbaną panią, to też pamiętam. I właśnie pamiętam ojca, który na wrażenie na mnie to było takie, że był bardzo łagodny, spokojny, a równocześnie właśnie był typem oficera energicznego i mnie się to nie kłóciło, to w moich wspomnieniach chyba to tak właśnie wyglądało.
Szczęśliwie uniknąwszy losu polskich oficerów w Katyniu i śmierci jako zakładnik, pułkownik Czapliński zostaje w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym aresztowany i osadzony w oflagu w Grossborn. Zorganizował tam obozowe koło harcerskie. Tam też zdobył najwyższy harcerski stopień, tylko przez nielicznych posiadany, harcerza Rzeczypospolitej. Po wyzwoleniu obozu powrócił do kraju i stawił się u swego dawnego dowódcy z legionowych czasów, teraz marszałka Michała Roli-Żymierskiego. Skierował on pułkownika do Lublina, powierzając mu funkcję komendanta miasta. Historia rzadko jednak posługuje się szczęśliwymi zakończeniami.
Na święta wielkanocne w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku ojciec z wojskiem poszedł do kościoła na rezurekcję o godzinie szóstej rano. Chcę tu zaznaczyć, że ojciec był kompletnie apolitycznym. Nie, w ogóle nie mógł sobie uświadomić, jakie to ma skutki, przecież nic złego tutaj nie popełnił, idąc z wojskiem na mszę. Po mszy idzie do swojego gabinetu, do komendy miasta przy ulicy Peowiaków, a na biurku w jego pokoju siedzi zastępca dowódcy do spraw politycznych, podpułkownik Jokel. I mówi, gdzie wy się, pułkowniku, bili? Nie bili, tylko byłem razem z żołnierzami na mszy. Tak? To tak się robi? A co w tym złego? No nic. Zresztą mówi ojciec, ja się nie będę przed wami, pułkowniku, tłumaczył. I wyszedł. No, w kilka dni później otrzymał rozkaz od generała Bewziuka, żeby się udał do Wydziału Personalnego Ministerstwa Obrony Narodowej. Wiadomo, co to znaczy. Zwolnienie z wojska. Pojechał tam do Warszawy i chce się zameldować u swego byłego dowódcy, legionisty, marszałka Roli-Żymierskiego i mu tą sprawę opowiedzieć. Ale w gabinet, przed jego gabinetem, przed drzwiami zastaje grupę oficerów ze Spychalskim na czele i którzy tam taką rozmowę prowadzili, że ojciec się od razu zorientował, że to nie marszałek, nie Żymierski tam rządzi, tylko tam siedzi marionetka, a tutaj cała władza jest w rękach tych ludzi. Zrezygnował, wyszedł z gabinetu, nie widział się z marszałkiem, poszedł do tego wydziału personalnego i dostał zwolnienie natychmiastowe, bez prawa noszenia munduru, bez prawa do jakiejkolwiek emerytury, bez niczego. I z tym wrócił do Lublina.